Cześć, to ja, Mila, a to jest mój magiczny morful, który może zamienić się we wszystko, co zechce. Czy Mikołaj będzie w twoim sklepie z magicznymi zwierzątkami? Dostanę magiczne zwierzątko, tatusiu?
Nic ci nie powiem. Mikołaj nigdy nie ujawnia swoich sekretów. Rozpakuj teraz prezenty i zobacz, co w nich jest.
Wow!
No i co tam jest?
Tam jest pusto.
Pewna jesteś?
Tak, paczka jest pusta.
No to przyjrzyj się dobrze.
Wow, wow, wow! Paczka to magiczne zwierzątko.
Nazywa się Morphle. Pokażę ci dlaczego.
Cześć, Morphle.
Morphle, morfuj się w kota.
<laughs> Mam ślicznego kota.
Morphle, morfuj się w konia.
Ojej, teraz mam konia. Morphle, morfuj się w dinozaura. To są najlepsze święta ze wszystkich. Jesteś najlepszym prezentem na świecie, Morphle. Możesz zmienić się we wszystko, czego chcę. Morfuj się w telewizor. <laughs>
Hmm, nuda.
Mówisz, że nie chcesz być telewizorem?
Mhm. Morphle myśli nudne.
Hmm. Morfuj się, morfuj się w siebie.
Morphle...
A, to tak wyglądasz. No dobrze, powiedz mi, co chciałbyś robić.
Hmm, e, e, Morphle nie wie.
Hmm, no dobrze, pokażę ci różne świąteczne zajęcia, a ty powiesz mi, co ci się spodobało. Najpierw zrobimy obrazek dla Mikołaja. Jeszcze możemy udekorować naszą choinkę.
Albo możesz ulepić bałwana. Morphle, zamień się w koparkę. A teraz przesuń bałwana tutaj. Jej, piękny bałwan!
Morphle lubi śnieg! Morphle lubi śnieg! Tralalala.
<laughs> Jesteś tyloma różnymi prezentami w jednym. A wiesz, jaki jest najlepszy dla mnie?
E,
Nie?
e, telewizor?
Nie?
Kot.
Nie! Morphle, najlepszym prezentem jest nowy przyjaciel.
Mila, Morphle przyjaciel, Morphle Mila przyjaciel!
Chodź, porzucamy się jeszcze śnieżkami.
<laughs> Morphle Śnieżka! Duża Śnieżka! O, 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 o!
Ojej, nie!
Wow!
O, co to jest? Mikołaj!
Ha, witaj, Mila.
Ojej, Mikołaju, przepraszam, że rzuciliśmy w ciebie śnieżynką. To była tylko zabawa.
Tak, a zabawie na śniegu nic nie dorówna. Niestety sanie zepsute. Jak ja teraz dostarczę prezenty dzieciom pod choinkę?
Mikołaju, dałeś mi przyjaciela Morphle na gwiazdkę w prezencie. Pamiętasz? Może przemienić się w nowe sanie.
Hmm, Mila, a wiesz, że to bardzo dobry pomysł? Morphle, morfuj się w nowe sanie Mikołaja.
O, o!
Ha, Morphle, jesteś magicznym zwierzaczkiem. Powinieneś się zmieniać we wszystko, o co cię poprosimy.
Morphle Mila pyta.
A, no tak, racja. Mila, bądź tak dobra i poproś Morphle, żeby zmienił się w nowe sanie.
Morphle, morfuj się w nowe sanie dla Mikołaja. A teraz dołóż skrzydła do sań.
I jeszcze dołóż silnik odrzutowy. No i musisz się powiększyć, żeby renifery też mogły się zmieścić. No dobrze, Morphle, ruszajmy!
Ho, ho, ho! Wesołych świąt!